Słowa Ewangelii według świętego Jana. Pierwszego dnia po szabacie, wczesnym rankiem, gdy jeszcze było ciemno, Maria Magdalena udała się do grobu i zobaczyła kamień odsunięty od grobu. Pobiegła więc i przybyła do Szymona Piotra i do drugiego ucznia, którego Jezus miłował, i rzekła do nich: zabrano Pana z grobu i nie wiemy, gdzie go położono. Wyszedł więc Piotr i ów drugi uczeń i szli do grobu. Biegli oni obydwaj razem, lecz ów drugi uczeń wyprzedził Piotra i przybył pierwszy do grobu. A kiedy się nachylił, zobaczył leżące płótna, jednakże nie wszedł do środka. Nadszedł potem także Szymon Piotr, idący za nim. Wszedł on do wnętrza do grobu i ujrzał leżące płótno oraz chustę, która była na jego głowie, leżącą nie razem z płótnami, ale oddzielnie zwiniętą na jednym miejscu. Wtedy wszedł do wnętrza także i ów drugi uczeń, który przybył pierwszy do grobu. Ujrzał i uwierzył. Dotąd bowiem nie rozumieli jeszcze Pisma, które mówi, że on ma powstać z martwych. Oto słowo Pańskie. Drodzy bracia i siostry, dzisiaj od godzin porannych, niezależnie od sytuacji, wydarzeń, od wieku, tak jak od wieków Kościół głosi, że Chrystus zmartwychwstał. Głosi prawdę, która znajduje się u podstaw naszej wiary, budowania Kościoła ponad dwadzieścia wieków. Dzisiaj głosimy to, co jest zasadniczą treścią naszego uwierzenia. Wsłuchujemy się w liturgię Słowa, która przybliża nam prawdę o tym, że Chrystus zmartwychwstał jako pierwszy z umarłych i to zmartwychwstanie również zapowiada nasze zmartwychwstanie. Wyjaśnia nam pięknie święty Paweł, kiedy mówi, gdyby Chrystus nie zmartwychwstał, daremne byłoby nasze nauczanie i próżny trud. Gdyby Chrystus nie zmartwychwstał, mówi dalej, to i my byśmy nie zmartwychwstali, ale Chrystus zmartwychwstał jako pierwszy spośród tych, co pomarli.
Moi drodzy, prawda o pustym grobie jest, jak powiedzieliśmy sobie, podstawową, fundamentalną, ale też jest niezwykle trudną. Przyzwyczailiśmy się przyjmować to, co potrafimy udowodnić. Szczególnie umysł ludzki od wieku osiemnastego, od okresu oświecenia, bardzo mocno próbuje sprowadzić wszystko do tego, co da się udowodnić, co da się zbadać przy pomocy teleskopu, mikroskopu, tych wszystkich badań, które dają nam wyjaśnienie. Tymczasem dzisiaj stajemy przy pustym grobie, tak jak stanęła Magdalena i tak jak po zawiadomieniu doświadczają tego święty Piotr i autor Ewangelii, którą słyszeliśmy dzisiaj, czyli święty Jan. Zadziwiający jest ten wyścig do grobu. Przecież wcześniej Chrystus zapowiadał im, oto idziemy do Jerozolimy. Tam Syn Człowieczy zostanie wydany, ale po trzech dniach zmartwychwstanie. To przecież Chrystus, ten zmartwychwstały, mówił: zbóżcie tę świątynię, a w przeciągu trzech dni odbuduję ją na nowo. Możemy więc sobie dzisiaj postawić pytanie, jaka była wiara uczniów przez te trzy lata, budowana, formowana, kształtowana? I czy znalazła ona potwierdzenie przy pustym grobie? Doskonale znamy i wiemy, że jeszcze długo musieli tej wiary się uczyć, że zamknięty wieczernik, że pewien lęk aż do momentu Pięćdziesiątnicy towarzyszył apostołom i tych, którzy gromadzili się wokół apostołów. Jak mówi nam dzisiaj święty Jan Ewangelista, mówiąc o sobie, ujrzał i uwierzył. Zobaczyć pusty grób i uwierzyć. To nie wystarczy, to jest za mało udowodnić. Okazuje się, że w świetle tego, czego doświadczają apostołowie odwiedzający pusty grób, zaczynają rozumieć pisma, które mówiły, że On ma powstać z martwych.
Moi drodzy, ten pusty grób również przemawia i dzisiaj do nas. W tym roku bardzo skromne uroczystości całego Triduum, które przeżyliśmy ze ściśniętym sercem i z jakimś, jakąś ogromną tęsknotą. Może jest w nas dużo takiego sentymentu, ale jednocześnie resentymentu, pewnych przyzwyczajeń, tradycji, które narosły wokół przeżywania świąt Wielkiej, Wielkiej Nocy. One są też niezwykle cenne, wartościowe, niosą pewną tradycję, zwyczaje naszych ojców, wprowadzają nas w klimat. Ale przyznam szczerze, od kilku dni, kiedy przygotowywaliśmy się do tego Dnia Zmartwychwstania Chrystusa, nurtowało mnie też takie pytanie, na które jest bardzo trudno znaleźć odpowiedź. Zarówno Magdalena, Jan, Piotr, apostołowie stają przy pustym grobie. On był przemawiający dla nich i przemawiający jest przez dwadzieścia wieków dla całego Kościoła, dla wszystkich pokoleń. I pytałem przez te dni sam siebie, myślę, że wielu z nas to pytanie towarzyszyło, nie jestem w tym pytaniu odosobniony. Stajemy praktycznie przy pustym kościele, przy pustych kościołach. Co nam mówi dzisiaj pusty kościół? Wiemy, że byli tacy w historii, którzy zapowiadali, przyjdzie czas, kiedy ludzie wiary nie będą potrzebować, a kościoły opustoszeją. Byli tacy, którzy mówili, wiara to opium, to jest odurzanie ludzi. Przyjdzie moment, kiedy ludziom ta wiara nie będzie potrzebna. Tak pisał Marks w swoim Kapitale. Dzisiaj, kiedy patrzymy na puste kościoły, one rzeczywiście dla nas są przerażające, tak szczerze mówiąc. I musimy my, księża, przyznać, że dla nas jest to sytuacja bardzo trudna, ale niemniej na pewno jest trudna dla, dla tych spośród was, bracia i siostry, którzy pozostajecie w domach.
Owszem, korzystamy z dobrodziejstwa cywilizacji, naszego dorobku i cieszymy się, że możemy te święta przeżywać, tworząc Kościół, o jakim nigdy nie pomyśleliśmy. Kościół, który jednoczy się w jednym duchu. Zdajemy sobie sprawę, jak wielu ludzi dzisiaj bardzo pragnie, aby być w Kościele. Jak bardzo chcieliby klęknąć do, fizycznie do Komunii Świętej Wielkanocnej. Jak trudno nam dzisiaj śpiewa się wesoły nam dzień dziś nastał. Rzeczywiście z punktu widzenia wiary jest on dniem radości. I wydaje się, moi drodzy, że tak jak pusty grób, tak dzisiaj opustoszałe kościoły bez wiary są nie do zrozumienia. Jest to bardzo trudne do przyjęcia na sposób czysto ludzki, racjonalny. Zauważmy, że apostołowie wobec prawdy o zmartwychwstaniu stanęli bardzo malutcy. To, co kształtuje życie człowieka, jego duchowość, to jest pokora. Pokora przed prawdą. Jeśli dzisiaj apostoł zapowiada nam i mówi, wy jesteście świadkami tego wszystkiego. Zatem pomimo pustych kościołów jesteśmy świadkami tego wszystkiego. To wiara daje nam rzeczywiście możliwość innego spojrzenia, daje nam perspektywę nadziei, nawet jeśli realizacja tej nadziei rozciąga się w czasie i być może nasza cierpliwość, ale i wytrzymałość psychiczna jest gdzieś już na granicy. To właśnie wiara, która w połączeniu z miłością pokazuje, że Bóg tym doświadczeniem wydobył z nas to, co ludzkie i najpiękniejsze. Ofiarność, poświęcenie. Do tego stopnia, że mamy dzisiaj heroicznych ludzi, którzy poświęcają życie, aby ratować innych.
Przez tę próbę pustego grobu, pustych kościołów dzisiaj przechodzimy w sposób niezwykły i pewnie pokoleniom będziemy, jeśli Pan Bóg pozwoli nam przeżyć, przekazywać tak niezwykłe, niezwykłe święta Zmartwychwstania Pańskiego. I pozwólcie, moi drodzy, że tę wielkanocną refleksję nad Bożym Słowem w dzisiejszym świecie zakończę słowami wielkiego naszego świętego rodaka, świętego Jana Pawła drugiego, który dwudziestego szóstego marca dwutysięcznego roku był przy grobie w Jerozolimie, przy grobie, pustym grobie Jezusa Chrystusa. Wówczas powiedział: prawie dwa tysiące lat ten pusty grób dawał świadectwo o zwycięstwie życia nad śmiercią. Zostaliśmy powołani do życia. Zostaliśmy powołani do zmartwychwstania. I chociaż śmierć fizyczna jest nieunikniona, to wiemy, że zmartwychwstanie daje nam wieczne życie. Amen.